A, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cóż, spędzimy dzisiaj przerwę śniadaniową wspólnie, moi kochani. E, a dlaczego? A dlatego, że po prostu to jedyna możliwa opcja na nagranie wam jakiegokolwiek filmu w ciągu tygodnia. E, no cóż, nie jestem w stanie nagrywać, tak jak mówiłem, po pracy, w tygodniu i tak dalej. Jestem zbyt wyczerpany, żeby to robić. To nie jest możliwe, więc będziemy sobie radzić w weekendy i ewentualnie w moich przerwach na lunch. E, cóż, mamy dziś dzień jedenastego września roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Od wspaniałych wydarzeń minęło... Ha, wspaniałych wydarzeń, co ty mówisz? Od wydarzenia, które zapoczątkowało moje przebudzenie i fascynację jakby spiskami. Pierwszy raz zorientowałem się, że ten świat nie jest taki wspaniały, jak mnie uczono i wychowywano. Wtedy też zorientowałem się, że ten świat jest niebezpieczny, że wcale nie jest tu przyjaźnie i jedni żerują na drugich, wykorzystują i, i tak dalej. Tak to wyglądało. Dla wielu z nas operacja jedenastego września jest, mówię dla wielu z nas, bo chodzi mi przede wszystkim o, o spiskowców, o ludzi, którzy kwestionują rzeczywistość. Chodzi mi przede wszystkim o ludzi, którzy kwestionują rzeczywistość, którzy nie dali sobie wmówić, że dwa samoloty były w stanie wyburzyć trzy budynki. <laughs> Ludzie, którzy dziś powtarzają, że to się wydarzyło jakby w sposób naturalny, w sensie, że był to zamach terrorystyczny. Ja, ja osobiście, jak spoglądam ludziom w oczy i pytam o takie rzeczy, czy ty, człowieku, naprawdę uważasz, że dwa samoloty wyburzają trzy budynki? Do tego w taki, a nie inny sposób, że ta stal jest tak melt, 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 jak się mówi po polsku melt, rozpuszczona o, w ten sposób, że stopiony został, e, stopiony został, jak to się nazywa, metal w tych, w konstrukcji tych budynków. To było planowe wyburzenie, to było rozpoczęcie wojny e, z terroryzmem, to było rozpoczęcie wojny, trzeciej wojny światowej z ludźmi, z, Obywatelami wszystkich krajów, a skupione to zostało na zasadzie przeciwko wolności, e, przeciwko jakby nam, obywatelom. Ej, tam jest Basia. Pamiętacie Basię? Chodź, Basia. No nie. No nie, ekipa. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No, no, no. E, o czym to my mówiliśmy? O rozpuszczającej się stali. Słuchajcie, e, ludzie dzisiaj, popatrzcie na media, popatrzcie na e, dziennikarzy i reporterów. Ja mówię, ja spoglądam w oczy ludziom i w sumie w sposób bezczelny pytam. W sposób bezczelny pytam ich o to, czy oni naprawdę uważają, że to był zamach terrorystyczny, że ktoś porwał samoloty i rozbił je o Światowe Centrum Handlu. Kiedy zadaję im pytania, jak stało się, że na, e, ludzie pewnej nacji nie przyszli tego dnia do pracy, jak stało się to, że spod budynku numer siedem, e, to było World Trade Center siedem, tak? Mały budynek, który stał gdzieś tam za tymi wieżami, z piwnic tego budynku wywieziono przetony złota. Dokumenty, które spłonęły w tych e, budynkach, e, dokumenty światowego handlu, tradingu, center, te miliardy, które zostały tam ukryte, to wszystko, co zostało tam zrobione, no chyba nie muszę wam mówić. Czekajcie, odłożę was na sekundkę. Jak was odłożę, żebyście się nie przewrócili. Stójcie, proszę. Mikrofon mam pod spodem i dlatego on się tak ślizga. No dobra, zróbmy to tak. <clears throat> Pokazać wam coś? Ja wam coś pokażę w takim razie. Niech no ja wam coś pokażę. I ci ludzie, wszyscy ludzie, po tylu latach, moi kochani, shut the fuck up. Ci wszyscy ludzie, moi kochani, którzy dzisiaj robią te wszystkie materiały, reportaże, Hello. Hey. Take it. Take it. Yeah, for you. <laughs> It's lovely. Hey guys.
Yeah, you gonna put your shoes on. Go pick them up, Albert. No, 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 no. Sit down, give them food. Albert! Stop! Sorry. Oh, God. You gotta let it go. Remember what we said. Let it go. Let it go. Let it go. We have to go home. You're gonna hurt it, Bob. Don't? It doesn't like it. It doesn't like it. You want them to be happy. And pull your top up properly, yeah. Do not pick it up or we have to leave. Elijah, don't do that because you're trying.
Pauza będzie, dobra? Ach, jak widzicie, nie da się być miłym dla ludzi, bo po prostu wejdą ci na łeb i dostanę szału. Chore dzieci. Widzieliście, co to dziecko robiło? Widzieliście, co to dziecko robiło? I widzieliście mamusię, reakcję mamusi na zachowanie tego dziecka? Szału dostanę. Nienawidzę takich ludzi. Dobra, wróćmy do tematu. Mamusia. Nie można łapać gołąbków. Boże jedyny. A drugie dziecko właśnie te gołębie kopie. A mamusia siedzi na ławce i się cieszy. Przyszliśmy do parku pomęczyć zwierzęta. O, jak fajnie, patrz, kopnęłem y, tego pidżynka. Well done, kurwa. Nie będziecie gnębić zwierząt. Prostaki. No again. No again. <laughs> Zobaczymy, jak ta sytuacja się może rozwinie, co?
Skończyłem w ogóle, straciłem w ogóle wątek wypowiedzi, przepraszam, bo ja jestem, ja dostaję wstrząsu nerwów, dostaję, jak widzę, kiedy ktokolwiek zachowuje się w taki sposób, nie? Ja nie mogę. Nie radzę w mojej obecności nigdy podnosić rękę lub nogę na bezbronnych, bo się kurwa pokłócimy. <laughs> No dobra, ej, wracamy do tematu. Przepraszam was bardzo za tę sytuację. Tak jest, ja tak spędzam sobie te, ja tak spędzam sobie śniadania, lunche i tak dalej. Zobaczcie, to wspaniałe, kochane ptaszki. Nie trzeba ich łapać, same do was przyjdą. Jedzcie, kochane. Jedzcie. I wy tutaj, i tu, i tu, i tu, i tu, wszędzie tu. Macie, kochane. Cisza na planie. Będzie nagranie. Dobra. Pozwólcie mi, że porozmawiam z moimi widzami o spiskach. <laughs> Dobra. Słuchajcie, jak można po dwudziestu latach, po tych wszystkich dywagacjach, jakie były prowadzone w temacie World Trade Center, wciąż uznać, stwierdzić i powiedzieć to w sposób taki oficjalny, że był to zamach terrorystyczny, przeprowadzony przez Osamę Bin Ladena, agenta C I A, którego ewakuowano z rodzinę, bo nie samego tego Bilusia, tylko rodzinę Bin Ladena ewakuowano z Nowego Jorku, dokładnie przed tymi wszystkimi zdarzeniami. Bin Laden tak w ogóle to jest, on w ogóle żyje. Bin Laden żyje tak samo jak żyje Kulczyk, tak samo jak żyje ten kurwa As z Gdyni czy z Gdańska, co niby dostał nożem e, i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie osoby e, odegrały swoją rolę i zostały objęte Dla nas nazywa się to program ochrony świadków. Jeśli wiecie, co mówię. Patrzcie, to jest moja ulubienica. Moja kochana Basia. Chodź tu, Basieńka. Chodź, Basieńka. Znowu odłożę was tylko na sekundę, żeby otworzyć jedzonko dla Basiuni. Basiunia, wiesz, co ja mam? <laughs> Co ja mam, kochana? No co ja mam, perełko? Chodź do mnie. Chodź do mnie, malutka. Mam orzeszki dla ciebie. No chodź, nie bój się. No nie bójmy się. Przecież ja przyjaciel jestem. Przyjaciel jestem. Twój też jestem przyjaciel, kochana. Tak. Chodź. To są migdałki. Lubisz migdałki? Lubisz migdałki, prawda? Wiesz co, Basieńka? Ja ci zostawię troszeczkę. Chodź, weź sobie. Au! Ugryzłaś mnie, wariatko. Proszę. Zostawię ci tu dwa orzeszki. Zobacz, tutaj masz. Hej. Żebyś miała na później, dobra? Schowaj sobie. Schowaj sobie, Basieńka. Ty chcesz jeszcze jednego? Chcesz jeszcze jednego? Czy nie chcesz? Co? Ach, tak więc oni zostali ewakuowani z, no, z Yorku i objęci ochroną świadków. Tak samo jak każda osoba, która odegra um, takie znaczące role w gnębieniu społeczeństwa. Czyli jeżeli ktoś na przykład zrobi, w sumie dostaje polecenie, tak to powiem, czyli, bo to są politycy, nie są tym, za kogo my, ludzie, tacy społeczeństwo ich mamy. My myślimy, że my wybieramy tych ludzi na stanowiska, a oni są predyktowani. Oni, my nie mamy wyboru spośród takich i takich ludzi, tylko my mamy wybór taki zupełnie, e, <laughs> jak wam to, jak ja mam wam to powiedzieć? My mamy wybór, moi kochani, z ludzi, którzy są z ich układu. <clears throat> Rozumiecie to? Chodź, Basia. Chodź tu, Basieńka. Ej, chodźcie, bo ja, ja mam, ja mam za dużo dziur w zębach, ja nie jem orzechów. Tak to wytłumaczę. Chodź tu.
Jak się woła wiewiórkę? Basia? No nie, pidżinki. Ho! Proszę bardzo. To wy tak orzeszki jecie? <laughs> Trudno aż uwierzyć. No nie, was orzechami to nie będę, kochane, karmił. Dla was było tręby. Nie, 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 nie. Ja sam śniadania dzisiaj nie zjadłem, żebym ja was orzechami karmił. Nie ma mowy. Bandyci. <laughs> Ej, Basieńki, chodź tutaj. Chodź mała, dam ci coś. Ej. Basiunia. Zawołasz koleżanki, czy nie? Pięknie, ja już mam humor na cały dzień. Mi już, mi już jest dobrze. No chodź tutaj, malutka. Nie dacie mi. Nie dacie, nie? Nie dacie. Ptakuny wy. Ja uwielbiam, jak one jedzą te orzeszki. Masz, malutka. Chodź. Chodź, dam ci jeszcze jednego. <laughs> Ale ja mam odruch straszny, jak ona mnie łapie tymi pazurkami, chociaż tyle razy, jak mówię, tyle razy tu przychodzę. Ej, chodź i ty. Chodź i ty, ty to młodziutka jesteś, chodź. Chodź. No dobra, niech ja znajdę wyjście z tego parku. Pójdźmy, wracajmy już, bo już ile mamy? siedemnaście minut, ja mam półgodzinną przerwę. Muszę jeszcze zjeść, zapalić. Dobra, słuchajcie, dla, dla mnie osobiście, ja się staram dzisiaj wypowiadać tylko o sobie. Próbuję wam, <clears throat> z marnym skutkiem niestety, ale próbuję wam powiedzieć to przede wszystkim, że dla mnie e, World Trade Center było początkiem mojego przebudzenia. Dla mnie World Trade Center było początkiem zrozumienia pewnych rzeczy i zaczęcia kwestionowania rzeczywistości, która mnie otacza. Do czego to doprowadziło? Doprowadziło to do tego, że za jakąkolwiek sprawę nie wziąłem się w, w sensie zrozumienia pewnych rzeczy, zawsze okazało się, że pod spodem jest drugie dno, druga twarz, druga motywacja. Zawsze było to takie oficjalnie piękne, poukładane, logiczne, a pod spodem takie brudne, chytre, takie z premedytacją wymierzone w człowieka. Tak jak ta wielka wojna z terroryzmem i szczątkowe odbieranie nam praw. Czyli WikiLeaks się kłania i jak się Kolunio nazywał? Assange? Czy ten od... Hmm. Nie Assange, Michał, pierdolisz głupoty. Snowden, przepraszam, widzicie? Snowden. Tak, on ujawnił, jak to, jak to wszystko było i no WikiLeaks znacie, wiecie jak tam Clintony i to wszystko, jak to wszystko funkcjonowało. Odbieranie nam praw za pomocą jednoczesnej tej wojny z społeczeństwami. Cały czas musimy mieć na uwadze to, że to jest plan wprowadzenia nowego porządku świata. To nie jest wydarzenie, bo coś się stało, tylko to są preteksty do przeprowadzenia. Tak samo jak wojna tam jakaś, nie wiem, Pearl Harbor powiedzmy. No przecież to Amerykanie sami siebie zaatakowali, by mieć pretekst do odpowiedzi na ten Wietnam. Amerykanie sami siebie atakują, by mieć pretekst do kolejnego tego. E, ja nie wiem, jakie oni tam jeszcze wojny prowadzili. I Irak czy Iran? Który kraj pierwszy rozebrali? Bo teraz będą rozbierać następny, ale który pierwszy rozebrali? Ten, w którym ta broń masowego rażenia miała być i nie było, ale złoto tonami wozili, tonami, pociągi tam wyjeżdżały z tego miejsca złota. Także zawsze wygląda to w taki sposób, że mówi się nam, że no terroryści przejmują samoloty i tak dalej i, i coś tam się wydarzyło i dla naszego bezpieczeństwa, oczywiście pod płaszczykiem tego bezpieczeństwa, odbiera nam się kolejne prawa. W tym momencie to my już nie mamy żadnych praw, tak wam powiem. Żadnych praw, żadnych praw do obrony, żadnych praw do sądu, to już wszystko nie funkcjonuje. Jest tak przekupione, tak obleśnie pokazują nam, że to wszystko nie ma sensu, wyraziście wręcz, że, <clears throat> że tak. Dobra, ja to powiem tak, ten system już upadł. Upadła polityka i upadło to wszystko. Trzeba to zorganizować jeszcze raz, a żeby to zorganizować jeszcze raz, musicie wiedzieć o tym, że należy wszystko zniszczyć. Zniszczyć i doprowadzić ludzkość do sytuacji, w której będzie im wszystko jedno, w którym będzie im obojętne to, co się dzieje, byle tylko przeżyć, byle tylko napełnić brzuch.
<clears throat> O głodzie to ja zrobię oddzielny odcinek, bo to jest... Ja pójdę do sklepu, ja wam pokażę, ja wam pokażę to po prostu, jak to wygląda tutaj u nas w sklepach i ile tej żywności naprawdę jest. A ile to nie żywność, to trucizna. Dalej. Jedna rzecz, o której przy World Trade Center należy bardzo mocno powiedzieć. Ej, coś mi się tu... Słuchajcie, jedna rzecz, o której bardzo mocno powiedzieć trzeba przy sytuacji World Trade Center. Um, jak to powiedzieć? Po prostu w, tam, w takim razie, po prostu bez tego cania. Nie wierzę w to, że Ameryka jest słaba. Nie wierzę w to, że Ameryka upada. Nie wierzę w to, że ludzie, którzy zaplanowali trzy wojny, jedna po drugiej. Nie wierzę w to, że ludzie, którzy zaplanowali em, rozpad systemu kolonizja- kolonizacyjnego, pozostawiając podbite kraje skolonizowane samym sobie, ustawiając tam rządy, jakieś wataszki, nabojki i tak dalej, które terrorem zmuszały ludzi do pracy przy wydobywaniu surowców, złota, diamentów, najróżniejszych potrzebnych tym wielkim e, państwom, tak? Mocarstwom może bardziej bym to się wyraził. Te mocarstwa potrzebują tych surowców do rozwoju, prawda? A więc ludzie, którzy zaplanowali to, ludzie, którzy przejęli technologię Niemców, powiedzmy, że ich pokonując, <laughs> ha, pokonując Niemcy, rozumiecie? My myślimy, że Niemcy zostały pokonane. Nie, nie zostały pokonane. Niemcy nigdy nie podpisały kapitulacji. Dogadały się z alien, e, aliantami. Alianci oni się nazywali. Po prostu dogadali się z Amerykanami. Da, e, nie podpisali i prowadzą dalej nieustanną wojnę, wyniszczając Europę. Słuchajcie, jak myślicie, e, po rozpadku kolonializmu, to co już mówiłem wam ostatnim tym, tam zostali zamontowani ludzie, którzy szkolili ich w brutalności. Tam dwunasto-, dziesięciolatki biegają z maczetami, mordują ludzi. Tam, żeby wstąpić do takiej nabojki, to, e, to nie jest tak, że ty to robisz z własnej woli. To przyjeżdża junta, to hunty się chyba nazywają, przyjeżdżają tam w tych krajach syryjskich, afrykańskich i tak dalej. Ci ludzie wszyscy Oni są wybijani całymi wioskami, a ich dzieci są porywane i szkolone w tym. Często, gęsto te dzieci, aby przeżyć, muszą zarżnąć maczetą własnych rodziców albo ich rozstrzelać, więc ci ludzie w nienawiści szkoleni, w mordowaniu, takie nabojki czternastolatków niszczące całe wioski, wybijające ludność, to porządek dzienny. I teraz ci ludzie, te czternastolatki, dorosły i zostają przetransportowani łodziami przez przemytników do Europy. Oni zostali wychowani w systemie nienawiści do życia, w systemie wojny, w systemie, który jest tak daleki od naszych standardów zachodnich, że brutalność tych ludzi paraliżuje nasze społeczeństwo. Kiedy my widzimy takiego e, inżyniera, który przyjechał tutaj e, tworzyć te wszystkie wspaniałe technologie, rzeczy, ubogacać nas kulturowo i on w wieku siedemnastu lat wpada na pomysł, żeby wbić się na imprezę do e, malutkich dziewczynek, wyrżnąć je nożem. No, no, co to? Przecież on, słuchaj, trzy dni, e, trzy lata temu wjechał i wyrżnął dwieście ludzi we wsi. To dlaczego nie miałby wyrżnąć tutaj cztery osoby? Dla mnie, kiedy rozumiem, jak to działało, kiedy rozumiem, kim są ci ludzie, kiedy to wszystko funkcjonuje tak, jak ten, i dla mnie, i dla mnie to jest coś naturalnego, normalnego. Jeżeli programujesz od początku malutkiego gołębia, by przylatywał do ciebie po jedzonko, on ci ufa jak kurczak. Tak samo tu. Jeżeli programujesz dziecko dla braku szacunku do życia, by mordowało bez litości, to to dziecko uznaje, że taki jest świat, tak to funkcjonuje. I teraz wracamy do Ameryki. Uważacie wszyscy, że Ameryka upada, dolar upada, Ameryka już się nie podniesie, to już jest koniec. Ale cała technologia wojenna, cała technologia wojenna niemiecka, cała maszyna wojenna niemiecka została przeniesiona do Ameryki. Wszystkie te atomy, nie atomy, U F A i tak dalej, to, to jest kontynuacja niemieckich projektów. Bomby atomowe, cały czas niemieckie projekty, wszystko to jest voila, i wszystko to jest w Ameryce. I raptem Ameryka po rozbiorze tylu krajów, doprowadzenia do ruiny i tak dalej, planując wojnę, trzy, trzy wojny w okresie stu lat, tak, oni raptem upadają, raptem ich dolar upada. Raptem, gdzie ten dolar jest praktycznie w każdym kraju, to on upada. A co się stanie, jeżeli Ameryka na dzień dzisiejszy powie dość? Na przykład wszystkie dolary, które macie w domu, tracą wartość.
No bo my już nie operujemy teraz dolarem, tylko przechodzimy na pieniądz elektroniczny. I co teraz? E, powiedzmy, Chiny mają, e, Chiny mają tyle i tyle miliardów w dolarach. Rosja ma tyle i tyle miliardów w dolarach. Wszyscy na świecie mają tyle i tyle miliardów w dolarach. Przecież te miliardy, gdyby wróciły do Ameryki, to Ameryka naprawdę by nie funkcjonowała. To by była recesja jak u nas w czasie komuny, gdzie za milion złotych kupowaliście cukierka. No w przenośni, no ja byłem za malutki, żeby tak dobrze komunę pamiętać, żeby wam cyfry podać. E, starsi widzowie na pewno mnie skorygują tutaj, za co dziękuję. Ale tak jak mówię, tak było. Była denominacja pieniądza, była denominacja wartości pieniądza i tak by wyglądała Ameryka, gdyby to wszystko wróciło. A więc co byście zrobili, gdybyście byli drukarzem <laughs> dolara? Zmienilibyście dolara na coś innego i powiedzieli, że tamten już nie ma wartości. Spoko, trzymajcie sobie te dolary, ale już, my już ich, my już ich nie kryjemy. My mamy to gdzieś. Pokłóciliśmy się z całym światem, no sorry. <laughs> Rozumiecie, co tu się będzie działo? Dobra, moi kochani, jeszcze bym z wami troszeczkę pogadał, jeszcze bym wam troszeczkę powiedział, bo ten, ale jak widzicie na zegarku trzydzieści minut minęło, muszę wracać do niewolniczej pracy. Choć wolałbym sobie z wami porozmawiać. Dzięki, piszcie, w weekend nagramy coś fajniejszego, w weekend nagramy coś mocnego. Pozdrawiam was.